Czekoladowo-kokosowa jest ta super łatwa babka. Świetnie smakuje, a robi się ją błyskawicznie. Skoro mnie się udała, tobie też się upiecze. Wszystkie składniki powinny być w temperaturze pokojowej, więc zaczynamy od masła, które kroimy na małe kawałki. Formę do babki smarujemy bardzo dokładnie masłem i oprószamy tartą bułką. Jeśli zrobimy to dokładnie, to babka sama wyskoczy z formy po upieczeniu. Czekoladę, ja wybieram mleczną, ale możesz też użyć gorzkiej, ścieramy na tarce o drobnych oczkach. Do miski przekładamy miękkie masło, dodajemy cukier, cukier waniliowy oraz sporą szczyptę soli. Ucieramy na jednolitą, puszystą masę. Dodajemy 4 jajka i wcale nie trzeba ich dodawać po jednym. Można dodać wszystkie naraz, bo przecież mikser zrobi robotę i wszystko dokładnie zmiksuje na puszystą masę. Do masy dodajemy pszenną mąkę tortową, proszek do pieczenia. Wszystko miksujemy na jednolitą masę. Wlewamy mleko i ponownie miksujemy, aż masa będzie jednolita. Ma być dość gęsta, jak to widać na filmie. Połowę masy przekładamy do drugiej miski. Tak na oko, bo to nie apteka przecież. Do jednej porcji wsypujemy wiórki kokosowe oraz wlewamy mleko. Miksujemy, aż masa będzie jednolita. Do drugiej porcji dodajemy kakao oraz startą czekoladę. Krótko miksujemy, aż wszystkie składniki się połączą. Obie masy po zmiksowaniu będą dość gęste i właśnie takie mają być. Do formy przekładamy masę z wiórkami kokosowymi, starając się, by była mniej więcej równo rozłożona. Na nią kładziemy masę z czekoladą i kakao. Rozprowadzamy ją mniej więcej równo, ale nie musimy się bardzo starać. Podczas pieczenia wszystko ładnie się wyrówna. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i pieczemy przez 55-60 minut, aż będzie wyglądać tak, jak to widać na filmie. Zostawiamy w formie do wystudzenia, następnie z niej wyjmujemy. Ja tę babkę posypuję cukrem pudrem, ale nie obrażam się, jeśli udekorujesz ją swoim ulubionym lukrem.
Oczywiście jem ją z kubkiem zimnego mleka. A Ty napisz w komentarzu, z czym lubisz jeść babkę. Też z mlekiem? A może z herbatą lub kawą? No bo przecież nie z orężadą. Kliknij serduszko i udostępnij film, by mieć przepis pod ręką, kiedy będziesz mieć ochotę na pyszny kawałek ciasta. Pięknie dziękuję za wspólne pieczenie. Życzę smacznego i uśmiechy wysyłam. Grześ z MniamMniamPL.